Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheUrhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Urhara dangancrystal. Moi drodzy, szlamie niebieski, nawet się do mnie w tym momencie nie zbliżaj. Moi drodzy, w ostatnim odcinku, można powiedzieć śmiało, że się poddałem. Doszliśmy do tego momentu, gdzie jestem w tym momencie i przegraliśmy walkę z Magnusem. Chyba tak się ci psiaku nazywałeś. Siemka Urhara. No, Siemka i Magnus. Tak, tak, to, to, to jest Magnus, tak? Magnus. Dobrze, wiedziałem, pamiętałem. Moi drodzy, przegrałem i cofnęliśmy się bardzo dużo, więc odpuściłem sobie wówczas odcineczek. Natomiast teraz wracam w pełni sił. Już wiem, że muszę atakować tę mentę Cerberatora, a później terropody. Jakoś sobie poradzimy. Zrobiłem sobie save'a, więc nawet jak padniemy, to i tak będzie dobrze. Magnus, dzisiaj cię zniszczę. A ty, mój drogi widzu bądź widzko, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. Jeśli czekałeś na kolejny odcinek z Urhara dangancrystal, to zostaw tę łapkę. Urhara, użyj swojej... Nie, nie, nie atak, tylko Magic, Fire i od razu, kurde, Cerberatora podpalmy. Pan Misio niech tutaj zatrzęsie ziemią. Shade na, na tego. Dobra, użyjmy wszystkie najmocniejsze ataki na tego mędzioka, a później już jakoś sobie poradzimy. Blizzard, Blizzard chyba jest na wszystkich. I pieseł, pieseł to w ogóle jest nasza mega potężna broń. Dawaj Cerberatora, napieprzaj go. Kurde, trochę niewiele mu zrobiłeś, ale jego trzeba przede wszystkim załatwić. Ej, Thunder... Ty ciulu! Załatwił od razu tego Gimpera. Nie, no nie wierzę. Urhara i pan Misio śpi. Nie! Najmocniejsze tutaj osóbki mi śpią. To nie może tak być. Dobra, najważniejsze, moi drodzy, żeby pieseł nie padł. Bo jeżeli pieseł padnie... Dlaczego w niego wiatrem? Miało być w Cerberatora. Jeśli, kurde, pieseł padnie, to jesteśmy, moi drodzy, dosłownie w dupie. Brawo, moi drodzy, pozbyliśmy się Cerberatora, a pan Misio, znaczy nie, pan pieseł zawył, Magnus chyba już nie żyje i teraz zostały tylko terropody. No to, moi drodzy, już w tym momencie myślę, że możecie śmiało mi składać gratulacje. Dawaj, człowieku serze, i pieseł niech znowu zawyje i jesteśmy już, moi drodzy, w domu, tak? No to, to, to już musi być to. Okej, Wajano, ale Ayano tutaj odda z nawiązką ten atak w nią skierowany i jest, moi drodzy! Tak! Dużo poziomów. Wygraliśmy, przeszliśmy. Czemu nie dałeś wyboru? Bo tak, w sensie... Żyjesz? Ej, co się wydarzyło? Zaciukali go? E, he, wcale nie umarłem. Jestem cały. Za to trochę oberwałem, ale nie szkodzi. Ale o co chodzi? Idź stąd. Nie, chcę zawalczyć. Musisz teraz? Ledwo co walczyłem z Magnusem. Ale dlaczego tu jest plama krwi? Co się stało z Magnusem? Chcę zawalczyć. I...
Nie walczymy? Okej, myślałem, że będziemy walczyć. No dobra, nie to nie. Dla mnie, moi drodzy, lepiej. Dobra, idziemy tędy. Kurde, te niebieskie szlamy mędy. Kurde, nie lubię takich etapów. Straszne takie labirynty. Będę się tutaj gubić pewnie. I to dość mocno. Oczywiście, że będę się gubić. To są teleportery. Ja pierdzielę. Jestem tak mocno zagubiony. O! Dobra, trafiłem. Yy, nie, nie, jeszcze raz sobie tutaj wejdziemy. Dobra. Jakieś tutaj hajsy zdobyłem. Ja nie wiem, gdzie w tym momencie właściwie mam iść. I to też... E, dotarłem do diamentu, e, szmaragdu. Nie pytajcie mnie jak, moi drodzy. Najważniejsze, że to zrobiłem. Totalnym fartem. Bierzemy, tak. Mamy siedem szmaragdów. Czy ktoś będzie chciał mi tutaj przeszkodzić? Nie. No to chyba dobrze. To możemy już iść sobie stąd. Przeszliśmy sobie loch. I możemy sobie porozmawiać z Moniczką. Spędzić czas? Tak, tak, chcę z nią spędzić czas. Może dam jej prezent. Dodaję tak, dam jej prezent. O kurde, ja nie pamiętam, co można było dać Monice, ale chyba tablet. To świetny dowód na to, że doceniasz mnie jako przyjaciółkę. Dziękuję ci, Urhara. Czy Kamil jest lepszym liderem ode mnie? Tak tylko pytam. Nie, Moniczka, jesteś super. Powiem ci, że jesteś super, żebyś mnie też przypadkiem nie skrzywdziła później. Wybacz, ale tak szczerze to nie jest ważne to, co byś odpowiedział, bo i tak są wartości, które powodują, że oboje z nas są indywidualnie dobrymi liderami. Wybacz, że zmarnowałem twój czas. Nie zmarnowałaś, Moniczka. Czy chcesz wejść do lochu numer osiem? Tak, chcę wejść. Dziwnie wygląda. Mamy tu Roysona! Mnie Roya nie wpuścili, ale ciekawi mnie, czy ciebie, Urharę, wpuszczą do następnej strefy. Myślę, że to wystarczająca podpowiedź. Wiedz, że najczęściej jeśli ktoś stoi w pokoju, ktoś, czyją nazwę znasz, najczęściej to oni mogą być kluczem do zagadki. Okej. Dobra, powiedzmy, że rozumiem. Dowód osobisty znalazłem. No dobra, muszę się podrapać po nosku. Dobra, mamy jakiegoś ziomeczka. Podpowiedź. Ja. W sensie Olek czy Oliwier? Hm, przydałby mi się re- redesign. Olek, okej. Uwaga, muszę cię zapytać o twój dowód. Chyba że chcesz się bić. Nie, nie. Dowód. Nie masz tego imienia, co trzeba. Czyli czekaj, czekaj, czekaj. Rojo mi podpowiadał, że chodzi o tę osobę, która jest w danym pokoju. Olek mówi, że on. Wiecie co, ja sobie przejrzę te itemy. Key item. Dowód. E, use. Pff, zmieniać imię, a komu by się chciało tego nie robić. Dobra, i teraz chyba zmieniam. Tak, na Olek. Chyba o to chodzi w tej grze w tym momencie. Że muszę zmienić sobie imię. Podchodzimy, uwaga, muszę cię zapytać o dowód. Pokażmy dowód. Masz na imię Olek, możesz przejść. E, to o to chodziło. Dobra, moi drodzy. Freddy! Mamy Freddy'ego w teamie. Ej, wiecie co? To weźmy go, zamieńmy może w tym momencie za Gimpera na przykład. Ciekawe, jaki Freddy będzie. I teraz oczywiście musimy zmienić również dowód osobisty i zmienić sobie Na Freddy'ego. Dobra, możemy przejść, super. Kurde, tam jest ziomeczek, który się pojawia i znika. Trochę przypał. Dobra. Tupu, tupu, tupu. Okej, kto to? Kto to? Czekaj. Co robi tutaj zmasakrowane ciało Miyashity? Masz na imię Miyashita, możesz przejść. Dobra, mamy tutaj dużo szlamów niebieskich. Okej. I teraz jeden z tych... Slime. Teraz będę musiał się nazwać Slime. Dziwny jest ten etap, powiem wam szczerze. Dobra, od teraz, moi drodzy, jestem slime'em. Super. Nie kuziwa, kolejny mnie zaatakował. Dobra, moi drodzy, takiego slime'a łatwo i szybko rozwalimy. Thunder, kurde, tylko piorun ma Freddy. A ciekawe, który on ma poziom swoją drogą, jeśli on ma tylko piorunki. Tupu, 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 pycy, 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 załatwieni, Freddy, o kurde, Freddy ma pierwszy level, to trochę przypał. Eee, dobra, pokażmy dowód. Jak nie mam tego imienia, co trzeba? Slime. Dobra, e, coś się chyba zbagowało, albo ja coś robię źle. Zaatakujmy, pobijmy się z nim. E, Fire dwa. Pytanie tylko, czy ten chochlik będzie potężny. Ja użyję mimo wszystko moich e, najmocniejszych ataków. Zaraz zobaczymy, ile on ma tego H P. Ej, nie jest tak źle. To ja mogę ich rozwalać. Ja pierdzielę. Po co ja się z tym tak użerałem? Wpisując. Dobra, moi drodzy, zmieniamy imię u, na już Urhara. Ja nie będę się już tym bawić. Nie, po prostu ich zabijamy wszystkich. Dobra, kim jesteś, moja droga koleżanko? To dzieciopłód, a nie koleżanka! Tornado człowieka sera. Dobra, teraz muszę wiedzieć, że człowiek ser nie jest od walenia wręcz. Człowiek ser jest najlepszym magiem na świecie. Dobra, niebieski sierpowy powinien już tutaj załatwić sprawę. No i bardzo dobrze, kurde, dobry już team robimy. Bardzo dobry. Ja tutaj na wszelki wypadek zapiszę, wiadomo co się stało w ostatnim odcinku, więc trzeba uważać. E, pobijmy się z tym ziomeczkiem. I moi drodzy, dobra, tam widzimy już plamy krwi. Doszło tam do jakiejś zbrodni. To nie wiem co to jest za teleporter. Wejdę tu. Czy mogę znowu tam wrócić? Dobra, okej, już myślałem, że będę musiał wczytywać grę. Dobrze, że zapisałem wcześniej mimo wszystko. E, okej. Walczymy sobie w tym momencie z tym dzieciopłodem. I od razu po przejściu go będziemy mogli sobie wziąć, moi drodzy... Dobra, tak, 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 użyj tego, użyj wszystkiego. Będziemy mogli sobie wziąć szmaragdzik. I pytanie, co tam jest? Kto tam zginął teraz? Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, która z postaci mogła teraz zginąć. Na przykład, nie wiem, ktoś z Doki Doki? Czy stało się coś... Nie, Royson był wcześniej, więc raczej nic Roysonowi się nie stało i miejmy nadzieję. Nie wiem, nie wiem, kto to może być. Może jedna z tych postaci, których nie za bardzo kojarzę. Tak, jedna z postaci, których nie za bardzo kojarzę. Okej, bierzemy szmaragd i...
Zdechłeś, mój drogi kolego bądź koleżanko. Dowiedzmy się, kto i dlaczego to zrobił. Fred, czy ty umarłeś? Mówiłem ci, żebyś nie umierał. Naposim nie może teraz przyjść, muszę się dopytać jeszcze reszty. Mam nadzieję, że nie będą chcieli oskarżyć mnie, bo właściwie ja go znalazłem. Ej, dupa, jak będą chcieli mnie oskarżyć. Widziałem, że ktoś tu przeszedł bez problemów. Oznacza to, że osoba, która tu przeszła, miała jak najwięcej przywilejów. Osoba przeszła mega szybko, jakby się bała. By cię naprowadzić, widziałem tego niebieskowłosego z boka, kiedy z nim gadałem. Powiedział, że chce umrzeć w trakcie pomagania ładnej dziewczynie. Wśród graczy musi być podejrzany, a może nawet podejrzana. Wygląda na to, że potrzebuję przejść przez rozprawę zanim... Okej. Jest i Naposim. Czy Monika? Nie, Monika, Monika nic mi nie powie. Tutaj jest Naposim. No dobra, to zgłośmy tę zbrodnię. Miejmy tylko nadzieję, że nie oskarżą nas. Jesteś gotowy, Andrzej? Czy jesteś gotowy na tę rozprawę? Dawno ich nie było, mogłeś się oduczyć podstaw. Mm, idziemy, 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 lecimy z tym. Chwila, chwila, chwila. Co się stało? Nie sprawdziłeś wszystkiego. Wracaj tam i szukaj, a znajdziesz. Naposim, ty cholero wredna. Jestem kochany, prawda? No jak? No co ty gadasz? Nienawidzę cię, Naposim. Dobra, moi drodzy, wróciłem na to miejsce i okazuje się, że znaleźliśmy niebieskowłosego. Dobra. Ale wydaje mi się, że to nie on zrobił. A zboczył zginął zaraz po... Niebieskowłosy też? Zginął? Idziemy do Naposima. Miał pomóc jakiejś babce, ładnej babce. Mamy tak, mamy Yuri, Natsuki, nie, to jest Sayori, Natsuki już zginęła, Moniczka i te dwie babeczki. Mam wrażenie, że stało się tutaj coś takiego, że babeczka załatwiła tego ziomeczka, ten jej pomógł ukryć zbrodnię, ale że wiedział, co się wydarzyło, to też go zajumała. Nie wiem, idziemy do Naposima, ale pewnie skończy się na tym, że mnie oskarżył, tak? Okej, więc byli tutaj wszyscy, w tym ta laska, co nienawidzi ludzkości, by wymordowała każdego, jakby jej się udało. Widocznie wraz z nią przyszedł ten dziwny chłopak. Chwila, wspominam coś ważnego. Aha, nie martw się, umrę robiąc to, co kocham. What? Ble. Czyli, że będę pomagał jednej z dziewczyn. Co ty myślałeś? Dokładnie coś takiego mówił. Hmm, ta sytuacja wygląda dziwnie. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że mogę wiedzieć coś przydatnego o tej sprawie. Kirishima zawsze najchętniej rozmawiał i zawierał sojusze ze mną, Moniką, Sayori i Ishidą. Reszta dziewczyn nie chciała nawet na niego patrzeć. Okej. Czy ona by się sama wrobiła? Raczej nie. Chwila, moment. Witaj, jestem Ishida Hona. Nie, ten gnojek obok mnie nie jest ze mną ani trochę powiązany. Nie myśl, że chcę mieć z nim cokolwiek do czynienia.
Kontrargument. Nie, to brednie. Co masz na myśli? Gdzie są tutaj brednie? Powtórzę. Witaj, jestem Ishida Hona. Nie, ten gnojek obok mnie nie jest ze mną ani trochę powiązany. Nie myśl, że chcę mieć z nim cokolwiek do czynienia. Nie chciałem mieć z nim nic do czynienia. W tym, co mówisz, jest szkopuł, który faktycznie może pomóc rozwiązać tę sprawę. Cóż, nie ma za co. Okej, ty coś wiesz, ze względu na to, że to zabójstwo jest takie tajemnicze, ludzie będą uważali innych, najoczywistszych za zabójców. Andrzej, wiesz dobrze. Wiesz dobrze, że bez twojej ręki tak naprawdę nigdzie nie dojdziemy. Musisz użyć dowodów w mądry sposób, tak by upewnić się, że niczego nie przeoczysz. Dobra, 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 spokojnie. Kirishima to jest jedna z zagadek większych niż samo zabójstwo Freda. Wygląda na to, że Fred został zabity specjalną zasadzką przygotowaną na niego. Kiedy wychodziłem z lochu sześć, widziałem krwawiącego Kirishimę wychodzącego z lochu siedem. Powiedz mi, że też go widziałeś, Urhara. E, w sumie tak, on krwawił tam, pamiętam to. Kirishimy tutaj wcześniej nie było, prawda? Oznacza to, że został zamordowany zaraz po Fredzie. Po inspekcji ciała Freda jednak widzimy je więcej niebieskich włosów, więcej niż przy ciele Kirishimy. Czy to może oznaczać, że Kirishima najpierw zabił Freda, a potem ktoś zabił Kirishimę? No, no raczej tak. Tylko ty możesz to odkryć. Dlaczego tylko ja? A wy to co? Wszyscy zebrani chcą na mnie cisnąć. Mnie tu nawet nie było. Dosłownie dotarłam tutaj niedawno. Chyba to ona. Fred. O, to byli chyba koledzy, biedni, współczuję im. Cóż, weź to pod uwagę, ale Ishida wydaje się być najbardziej podejrzana. Dziewczyna speedrunowała wszystkie lochy i pewnie ktoś jej wszedł w drogę. Czyli ty, tak? To jesteś ty. Tak, patrzcie w ogóle na jej oczy, na jej spojrzenie. To ona, to ona. Fred nie miał szans na odparcie ataku, został zaatakowany od tyłu bez żadnej szansy na przeżycie czy obronę. Dobra, przyszedł na posim, moi drodzy. Ja już raczej wiem, kto to jest. To jest ta Menda, albo ta, albo ta. Jedna z tych dwóch. Nikt z Doki Doki tego nie zrobił, na szczęście. Wszyscy wyjdźcie z lochu, czekam na zewnątrz, dobra. Też, też mam wyjść? Dobra, chyba tak. Dobra, jest i na posim. Tak, jestem gotowy. Lecimy z tym. Tak, niech więc będzie. Dobrze, zajebiście. Zacznijmy prosto. Znacie tą śpiewkę już zbyt dobrze. Hmm, coraz mniej was tutaj. Interesujące. Kontynuujemy. To na pewno ona, moi drodzy, to już... To, to jest... Me, jestem sto procent pewien. Nigdy się przedtem nie odzywałem podczas rozpraw. No właśnie, a teraz się odzywasz. Pewnie dlatego, żeby zwalić na przykład winę na mnie albo na kogoś innego. Zacznijmy więc. Wiemy, kto został zamordowany. Fred oraz Kirishima. Ten gnojek. Widziałem Freda ostatnio w... Nie, to brednie. No właśnie, nie, nie, ona się sama wklepuje, jest tak głupia. Przestań robić takie głupie komentarze i trzymaj swój smród w tym głupim, brudnym ryju. Ale zaraz się zniszczę, jak tak Moniczkę wyzywać? Tylko ja ją mogę wyzywać. Wybacz, myślałem, że mówisz coś, co jest błędne, że zamierzasz powiedzieć coś, co jest niezgodne z prawdą. Ale niezręcznie. Skoro ci tak niezręcznie, to może ty go zabiłaś, co? No i mamy tutaj, gdzie...
moment, gdzie próbuję zwalić winę na kogo innego i żebyśmy skupili swoją uwagę właśnie na przykład na Moniczce. Co? Coś powiedziałam, to już się mnie czepiasz? To tylko pokazuje, jakim człowiekiem jesteś. Nie byłoby to dziwne. Spójrz na to z tej perspektywy. Oliwier, Natsuki Miyashita, Roll, Kokushi. Jeszcze nikogo nie zabiłaś? Nie czuję, że coś takiego mogło się stać. Znam twoją osobowość, Monika. Jakbyś mogła, zabiłabyś kogoś. W pełni zazdrości. Ta gra polega w pełni na zazdrości, rozumiesz? Ach, o kurwa. Widocznie mamy już naszego zabójcę. Czas na karę. Nie! Nie! To kompletnie bred... Nie! To nie jest Moniczka, moi drodzy. Naposim, czy ty naprawdę myślisz, że to takie proste? Zniszczę wam zabawę. Magnus ma rację. Monika jest niewinna. Nie byłoby fair, gdyby tak zabić Monikę, bo jeszcze nikogo nie zabiła. Wy głupcy, naprawdę tak myśleliście? Ech, Monika nie jest zabójcą? Ty jesteś zabójcą? Jesteś tego pewien? A co myślisz? Misiek, który wie wszystko o mordercach, wie wszystko o mordercach. Okej, więc wszyscy tam byli. Kim jest ta laska, co nienawidzi ludzkości i by wymordowała każdego, jakby jej się udało? O kogo ci chodzi? Podaj jakiś wygląd. Chodzi o ciebie. Jak ty masz na imię? Pff, nienawidzi ludzkości. Tak masz na imię? Widocznie wraz z nią przyszedł ten dziwny chłopak Kirushima? Kirishima. Więc to, co wtedy powiedział, aha, nie martw się, umrę robiąc to, co kocham, czyli że będę pomagał jednej z dziewczyn. Tu jest pies pogrzebany. Dzieci drogie, możecie się skupić na rozprawie jak ludzie poważni? Może Magnus jest zabójcą, bo tak się dziwnie zachowuje. Spoiler alert, e, raczej nie, ale i tak podłapiecie pierwszą część i będziecie myśleli, że taka prawda. Oczywiście, tego potrzebowaliśmy na posim. Jakie to było proste. Magnus, jesteś mordercą! Na wszystkich próbuję zwalić tę winę. Nie ma innego logicznego... To nie jest logiczne! Yy, na twoje głupie zachowanie. Niekończąca się debata start. Dobra, to wiadomo. Zgoda, sprzeciw. Nie! Sprzeciw. Wszyscy zebrani chcą na mnie cisnąć. Mnie tu nawet nie było, dosłownie dotarłam... Nie no, kontrargument. Nie, to brednie. Tak, byłam w lochu siedem, kiedy dowiedziałem się o zabójstwie Freda. Byłam wtedy niestety z Kirishimą. I co teraz? Może tutaj się sprzeciwię. Wszyscy zebra... Kurwa, nie wiem, o co chodzi. Powróćmy. Ishida, czy to prawda, że speedrunujesz lochy? Tak, powiedz mi, proszę, czemu podjąłeś ten temat? W sensie wytłumacz mi, w jaki sposób. Po prostu, co piernik ma do wiatraka, czy jak to się mówi. To oznacza, że prawdopodobieństwo tego, że to ty zabiłaś Freda, właśnie wzrosła. Okej, wytłumaczę ci to jak człowiek człowiekowi. Kirishima najprawdopodobniej zabił Freda. Mam dowody. Nimi są jego włosy na ciele Freda. Zanim zginął, zabił Freda. Dawaj, rzuć jeszcze na mnie. Kompletnie zapomniałem o Kirishimie. Musicie być w błędzie. Mój syn nie mógł nikogo nigdy zabić. Czy was powaliło? Znam Freda nie od dziś i wiem, że nie padłby ofiarą jakiegoś debila, który zapewne nie potrafi nawet oddychać jak normalny człowiek. Czy to znaczy, że wasze opinie są podzielone? Oznacza to czas na...
Podziel batę, co? Co to kuźwa podziel bata? Debata waszych opinii, proste. No dobra, podziel bata, start. Temat Kirishima zabił Freda. Opozycja nie, to niemożliwe, poparcie tak, to bardzo możliwe. Runda jeden, czas start. Jesteście w błędzie. E, mój syn nie jest... E, takim człowiekiem. Proszę pana, pana syn mógł zostać zmanipulowany do zrobienia tego. No przepraszam, ale nie jest on najmądrzejszy, jest go łatwo zmanipulować. Fred by nigdy się nie dał. Mm, zaskoczenie. Magnus, co tu dużo do mówienia? Fred to też człowiek. Każdy człowiek musi zostać, może zostać też zaskoczony. Po co ten chłopiec miałby to robić? E, złamanie regulaminu, szmaragd, dowody. Może dowody. Chwila, to się nie trzyma całości. Okej, no to może złamanie regulaminu? Nie, też nie. Szmaragd? Sayori. Nie dziwne jest to, że mógł go też zabić z powodu szmaragdu. Nie wiem, jaki był Kirishima, ale mógł być zachłanny. Urhara, wytłumaczysz, jeżeli Kirishima zabił Freda, z czym się to wiąże? Złamaniem... Rojo, Jeremiasz, jest to złamanie regulaminu. Wiąże się to z tym, że Kirishima powinien zostać poddany egzekucji. To nasza odpowiedź. Chwila, czy my wszyscy zapomnieliśmy? Tak, zapomnieliśmy. Czas na powrót do normalnego układu. I co teraz? Zapomnieliśmy o tym, że Kirishima umarł. Wszystko łączy się w całość. Nie mamy za dużo czasu, musimy się zmieścić w jakiejś ramie czasowej. Jeżeli już jesteś pewien, opowiedz nam wszystkim, jak myślisz, że to się potoczyło. No tamta menda to zrobiła. Ishida chce kontynuować. Uwaga, kliknij strzałkę w dół, jak widzisz... Co? W górę jak... Kurde, za dużo, za dużo rzeczy. W lewo jak widzisz, okej. Dobra, ale już mi pomogłeś. Myślisz, że to ja zabiłam... Dobra, nie wiesz co? Kurde, muszę robić to jeszcze raz, bo wszystko nie wy... No właśnie, nic nie wyłapałem. Dobra, mamy tutaj dół, lewo, prawo, góra. Weszło? No jak? Ishida, kurwa, będziesz cicho? Chcę w końcu pokazać wam wszystkim, jak to się stało. A więc, e, biorąc to pod uwagę e, i rzeczy, których nie zdążyliśmy zaadresować z powodu podzielbaty, czy jak to się kuźwa mówi, zacznijmy. Zabójca najpierw użył czegoś, nie wiemy jeszcze czego, by przekonać Kirishimę do dołączenia do spisku. Kiedy już w spisku Kirishima polował na Freda, chciał wykonać robotę za zabójcę, by czyste dłonie miał zabójca. Okej. Cóż, zabójca myślał, że Kirishima go zdradzi w tym spisku. Kirishima nie wiem jaki był, nie wiemy czy by to zrobił, ale uznajmy, że raczej tak. Wiele my, by mu to nie dało. Po tym jak zakradł się i zabił Freda cicho, a zręcznie, zabójca użył magicznego ataku na Kirishimie. Tak, aby zabić go bardzo szybko. Wiecie, zanim ktokolwiek by się przypałętał, tak by upewnić się, że nikt nie wie, kto zabił Kirishimę. No, jestem za tym, bardzo dobrze. Dlaczego tylko ja tutaj kombinuję? Myślę, że wszyscy wiemy, kim jest zabójca. Czyż nie? Ishidohona?
No, zagłosujmy i zniszczmy ją. Piękna dedukcja, a teraz głosowanie. No wiadomo kto teraz. Ja, ja wiedziałem od początku, po raz trzeci dokonaliście świetnej decyzji z tym, na kogo zagłosowaliście. Cóż, jeśli mam być szczery, użyłam jednego ciekawego faktu, który dla Urhary będzie świetny. Oprócz tego użyłam też swojego wyglądu, ale to nieważne. Teraz tego nie mów. Dowie się w lochu dziewięć, a teraz giń! Jestem gotowa. Czego się dowie? Jakiego wyglądu? O co chodzi? Do magmy, kurde, ją wrzucił, do... Ja pierdzieli, jakieś dziwne dzieciopłody przylazły i będą ją jeszcze napierdzielać. Ale o co chodzi z tym wyglądem? Co tam się właściwie wydarzyło takiego? Hurra, kolejny zabójca zabity. Hurra! Dobra, moi drodzy, i tutaj myślę, nadszedł czas, aby zakończyć sobie dzisiejszy odcineczek. Myślę, że dosyć długi w sumie chyba wyjdzie ten odcinek, ale mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku z Urhara Dangancrystal. Coraz mniej postaci jest, moi drodzy. Coraz mniej. Dziewczyny z Doki Doki się trzymają, oprócz Natsuki. Roślon też dalej jest z nami, więc ja się tutaj y, z tego powodu bardzo cieszę. Nie, nie chcę wejść do lochu numer dziewięć. A, to tutaj poznamy tę tajemnicę w związku z tym jej wyglądem, tak? Nie wiem, zobaczymy w kolejnych odcineczkach. Również przypominam o możliwości wspierania kanału w opisie tego filmu niebieski guziczek wesprzyj. Każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusiki, a ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Asax, dzięki ślicznie za wsparcie kanału. Trzymajcie się, hejos!